Schronisko dla bezdomnych zwierząt. Miejsce, gdzie toczy się walka o przetrwanie. To być albo nie być większości psów. Jeden potrafi ustawić stado, drugi będzie siedział w kącie, nie podejdzie nawet do miski. Wtedy my, wolontariusze, musimy wejść, dopilnować, aby każdy z nich zjadł porcję. Obecnie to dom dla 560 psów. Starszych, młodszych, schorowanych, a nawet maleńkich szczeniąt. Każdy z nich potrzebuje chwili uwagi, a my, wolontariusze, staramy się poświęcić każdą wolną chwilę. Dla psa kontakt z człowiekiem znaczy bardzo dużo. Bez tego staje się on wycofany. Zapraszamy do poznania historii każdego z naszych podopiecznych. Może to właśnie ty zostaniesz opiekunem jednego z nich. Dasz mu dom, ciepło i bezpieczeństwo do końca jego życia.